Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Postanowiłem nabyć pewnego rodzaju taką ciekawostkę, której jeszcze w swojej kolekcji nie miałem. Pewnie niektórzy z Was ją znają, chociaż to teoretycznie nie jest retro, ale fajna, całkiem fajna rzecz. Więc może wypakujmy. Wypakujmy i zobaczmy. To jest taki fajny, mały emulatorek w formie automatu Pac-Man firmy MyArcade. Fajnie się prezentuje, już nawet nie rozpakowany. Tu na boku jest napisana historia gry Pac-Man. Z tyłu jakieś informacje, że można joystick odkręcać. Tak. Tu kolejne. Tutaj jakieś licencjonowane. Aha, czyli wynika z tego, że to jest ten, że to jest licencjonowane, nie? No to może sobie teraz rozpakujmy. Dobra, może najpierw tutaj rozetniemy. Tego opakowania to żal wyrzucać jeszcze tutaj. I jeszcze z tej strony. Tak. I teraz powinno się otworzyć. I co my tu mamy? Mamy jakieś instrukcje, reklamy. Może zajrzyjmy sobie jeszcze tutaj. Aha, tu mamy pokazane jeszcze jakie są automaty dostępne, pewnie w sprzedaży. Burger Time, Caveman Ninja, Karate Champ. No, czyli znane dosyć tytuły. Dig Dug, Galaga, Mr. Pac-Man, mapy Galaxian, Rolling Thunder i tutaj jakieś coś tam jeszcze, które będą dopiero wydane. Elevator Action i Bubble Bobble. No i tam dalej. Nie będziemy tego wszystkiego przeglądać, ale jeszcze z drugiej strony zobaczymy tak pobieżnie. Aha, to są takie konsolki w formie takiej, że tak powiem, normalnej. <laughs> I też widać fajne, ciekawe tytuły znane. Dobra, to może to by było to. I jeszcze tutaj mamy żółtą instrukcję. Tu jest wszystko opisane, co i jak. Jak to wszystko obsługiwać, jak wstawić automat do pokoju, jak go ustabilizować, żeby się nie przewrócił.
Jak znaleźć na niego miejsce, tak? <laughs> I tak dalej. Dobra, co my tu mamy? Z powrotem bierzemy to. To jest na bok. No i wyciągamy. Wyciągamy, wyciągamy. Jest. Jest fajny automacik. Joystick. Wydaje mi się, że w miarę się da grać, ale to za chwilę sprawdzimy. Chociaż nie jest może to najlepsze jakieś, najwygodniejsze rozwiązanie, ale jak na ten to jest nawet, nawet. Tu jest włącznik. No i tutaj mamy wyjście na słuchawki. Mamy tutaj pod zasilacz, można pod USB włączyć na zasilacz, a tutaj pod klapką mamy wejście na 4 baterie AA. Ja może sobie uruchomię to na bateriach, nie będę podłączał tego pod zasilanie. Polecam Wam do takich właśnie i nie tylko do takich automacików akumulatory, bo akumulatory się wyczerpią i wtedy można akumulatory sobie naładować, oczywiście w ładowarce. No i nie trzeba kupować znowu nowych baterii. I mam baterię GP, super, alkaiczne. Także akurat są 4, więc tutaj wypakuję. To akurat są baterie jeszcze ze starych zapasów, bo ja już akurat się przerzuciłem praktycznie całkowicie na akumulatory. Także, ale ponieważ te jeszcze mam, one leżały trochę, chyba są jeszcze dobre. No to jeszcze sobie były, ale generalnie już przechodzę od jakiegoś czasu na akumulatory. No i może włóżmy te baterie. I jeszcze jedna. Dobra. Ok. Zerwiemy sobie tą naklejkę, zanim włączymy. Tak. No i zobaczmy. Włączamy. A jest, dobra. Teraz tak, żeby tu nie było, nie odbijał się ten, to ja troszkę ustawię jeszcze kamerę. Żeby nie odbijało się światło, to ustawiłem jeszcze tutaj lepiej sobie kamerkę. No i może zagrajmy, zobaczmy, jak to się gra.
A jednak ten joystick jest całkiem, całkiem. Myślałem, że będzie gorzej. Takie pierwsze wrażenie troszeczkę było takie. Nie jest tak źle. Tego joysticka ja akurat nie będę odkręcał, bo jeśli chodzi o pady, to ja tak średnio z padami. Także tutaj nie będę go odkręcał. Przejdziemy sobie cały ten level. O. No i fajnie. Tu na dole jeszcze nie zjadłem kropek. Dobra. To jest podobno port z NES-a. I tutaj rzeczywiście wszystko by na to wskazywało, że to jest port NES-owski. Tak to właśnie wygląda. Tutaj jeszcze warto zauważyć, że tak jak patrzę, proporcje ekranu nie są idealne. Troszeczkę ekran jest rozciągnięty tak jakby w poziomie, ale ogólnie nie jest najgorzej. Tutaj można też zauważyć, to tu musiałbym wtedy jakoś to Wam pokazać. Jak na przykład jest 0, tak nie? Jak jest 0, to troszeczkę jest takie zniekształcone, ale ogólnie automat jest fajny. Tu ten joystick można sobie odkręcić, tak jak tam jest pokazane. I można grać sobie na padzie. No ja akurat tak pady to średnio lubię. Zresztą ja mam sentyment do maszyn arcade'owych, więc lubię sobie na joysticku zagrać i to jest akurat fajne. Można tak, można tak. Także jest fajnie. Jeśli nie macie w swojej kolekcji takiego pseudo-retro, no to fajnie możecie się zaopatrzyć w coś takiego. Możecie dać rodzinie też do pogrania, dzieciom. Fajna sprawa, całkiem przyjemna. Polecam. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do następnego.